W kościele farnym, farnym. Jesteśmy na tym miejscu, gdzie w ogóle pierwsze życie religijne, wiara, chrześcijaństwo tu na tym miejscu budziło się, rodziło, powstawało. Po tej stronie, jak wyjdziemy na zewnątrz kościoła, był gród i na podgrodziu była świątynia pogańska. I na miejscu tej świątyni pogańskiej powstał pierwszy kościółek drewniany i pierwsze życie religijne. Już są ślady tego, tej zrębów życia religijnego chrześcijańskiego w jedenastym wieku. Są historycy, którzy mówią, że pierwsze zapiski o jakimś życiu chrześcijańskim już tutaj w tysiąc trzecim roku. W tysiąc trzecim roku już tutaj można mówić o zorganizowanym życiu religijnym chrześcijańskim na tym miejscu. To jest dawno, prawda? tysiąc trzeci rok. Pierwsza świątynia, jak wspomniałem, była drewniana, ale w tej świątyni, rzecz zrozumiała, użyto również kamieni, które najprawdopodobniej właśnie były w tej świątyni pogańskiej, jako budulec tego pierwszego kościoła. Oczywiście pierwsze życie religijne, parafialne, jak mówiłem, na początku jedenastego wieku, Organizowali tutaj najprawdopodobniej benedyktyni. Benedyktyni świadczy choćby o tym, że parafia od początku jest pod wezwaniem świętego Wita, Modesta i Krescencji. Wit, Modest i Krescencja to są święci, którzy czcili, których czcili właśnie przede wszystkim benedyktyni i to świadczyłoby o tym, że pierwszymi duszpasterzami na tym miejscu wiary katolickiej właśnie byli benedyktyni. Zresztą później, pięćset lat czy sześćset lat później, zostały wprowadzone też benedyktynki do pobliskiego klasztoru.
Patrzymy na pode mnie właśnie, Kto chce słyszeć, wiedzieć, to jest między panem Sławkiem a panią przewodniczką, która nas serdecznie wita.
A ja się nazywam Halina Chylińska, serdecznie witam i już szkoda mi tutaj dzieci, które marzną, dlatego nie będziemy przedłużać. Zapraszam, idziemy teraz do ekspozycji stałych, Galeria Powozownia Dworek.
Idziemy. Było coś ciepłego?
Do galerii rzeźby teraz wchodzimy.
Rozpinamy się.
O, tu już będzie cieplej. Nasz pracownik, który troszeczkę rzeźbi, tak dla przyjemności powiedziałabym, siada na tym krześle i organizuje dzieciom lekcje tak zwanego snycerstwa, czyli wszystko na temat rzeźby. Pokazuje swoje prace, pokazuje narzędzia. Zresztą mamy stworzony tutaj cały warsztat i do tego załączony film. Na tym filmie jest rzeźbiarz ludowy z okolic Góry, nazywa się Jerzy Kopczyński. Tam gdyby dłużej tutaj popatrzeć, to będzie dalej jego żona już malowała, polichromowała kolejne etapy.
Środkom transportu dworskiego. Mieści się w budynku wyremontowanym po dawnej oborze, która należała do majątku Bojanowo. Za chwilę pójdziemy do tego majątku. I w pierwszej sali są takie unikatowe, zabytkowe pojazdy. Ten pojazd, który pokazuję po prawej stronie, nazywa się Plałka. Taka dosyć nietypowa nazwa, rzadko spotykana, z tysiąc dziewięćsetnego roku. Plałka. Pochodzenie wykonawca nieznane. Na podstawie budowy, konstrukcji możemy jedynie przypuszczać, że pojazd został wykonany nie w zwykłym warsztacie, ale już w fabryce powoźniczej. I takim pojazdem często wyjeżdżano po gości na dworzec kolejowy. Zanim wejdziemy do chałupy, która jest najstarsza z tysiąc osiemset czterdziestego roku, powiem kilka słów na temat scen kręconych do filmu. Jeśli chodzi o pana Tadeusza, to była taka scena, może ktoś z Państwa kojarzy, zajazd u Macieja. Maciej, Jerzy Bińczycki, już nieżyjący, siedział na tej ławce i tutaj y, plejada polskich gwiazd na czele z Markiem Konradem, czyli hrabią, na koniach wjeżdża od tej strony, od której my idziemy, ale przez otwarte drzwi tej stodoły. Tu zsiadają z koni i trwa bardzo taka ożywiona dyskusja, no wręcz kłótnia powiedziałabym, czy uderzyć na Soplicowo. Maciej mówi, głupiście, denerwuje się, trzaska drzwiami, wchodzi do środka. Po czym oni wsiadają na konie i odjeżdżają dalej. Tutaj pani kojarzy, tak? Tę scenę. A tak, Rysiek z Klanu jak najbardziej też tutaj powiedział swoje trzy grosze.
Rysiek z Klanu jeszcze tu był. Konewka.
E, z kolei Ogniem i mieczem Zagłoba, Kowalewski budzi się po weselu ze świniakiem w tej stodole. I tu już trwa obława, on tam się wdrapał na sam strop, wyskubał sobie dziurę, takie, takie okienko zrobił z dachu i obserwował, co się dzieje. Bardzo krótka scena. Jeśli chodzi o inne sceny, były też y, pan Tadeusz, to polowanie na niedźwiedzia przy karczmie, ale też mieliśmy specjalną scenę jeszcze z, odnośnie Ogniem i mieczem, rozłogi tak zwane, tam gdzie byłoby to nieszczęsne ognisko, a którego nie będzie. Rozłogi. Y, makieta przetrwała dziesięć lat. No była tylko na potrzeby filmu, ale już musieliśmy ją rozebrać ze względu na bezpieczeństwo, bo to była jedna ściana nadpalona. Także tamte sceny z Heleną Kuncewiczówną jak najbardziej tam przetrwały. No a tutaj wbrew pozorom, jak wejdziemy do środka, to jest bogaty gospodarz, ale to jest wystrój bardzo dawny, a chałupa z tysiąc osiemset czterdziestego roku, więc będzie nam się wydawało pewnie, że bardzo skromnie.
To szkoła. Mamy takie imprezy pierwszą i drugą piątą, od maja też.
Fajnie
W maju jest gotowanie na polanie, czyli na tej właśnie polanie.
dotykanie nie multimedialne, interaktywne.
Dzisiaj
Zobacz, pan tutaj jestem w kościele.
Będziemy oglądać to?
Co?
To, co pan nagrywał?
Nie, będziemy oglądać to, czego pan nie nakręcił.
Ej, a będziemy oglądać.
No już tam kilka chałup opuściliśmy, ale myślę, że już mniej więcej jest to samo, a dzieci pomarzły, więc...
Pomódlmy się za nasze rodziny, za tych, którzy zostali w domu, którzy z nami nie pojechali, za mamę, za tatę, o dobrą naukę w szkole, o to, żeby ciepło się zrobiło. No, w różnych intencjach tę, tę mszę mogę odprawić.
Były wasze, wasze wrażenia po mszy?
Złe, bo zimno. Zimno.
A oprócz tego?
Zimno. Bardzo zimno. To zimno.
O złych nie mówimy.
Fajnie! To do, dobry żadnych.
Mówimy tylko dobrze.
No, ale bardzo
To nie ma nic do powiedzenia, wychodzimy
Kaplica i
Ale pan też ma, widzę, włosów dużo na głowie.
Dużo osób.
I rozmawialiśmy
Dużo osób uczestniczyło w mszy świętej z wszystkich.
Dowiedzieliśmy się, czym jest czuwanie.
Dziewczyny, smakuje wam jedzenie?
Pytam się ile.
Jak się Państwu wycieczka podoba?
Z Kamieliny. Tu, tu, tu. Z Kamieliny. Tu, tu.
Proszę Państwa, czy wycieczka się podobała?
A kto nas na nią zaprosił? A komu się należą brawa? Jezu, brawo!
Brawa to się należą Panu Jezusowi.
No to on nas prowadzi, ale kto nas zawiózł?
No właśnie.
Pan kierowca
Zawiózł nas pan Czar. A kto nas zawiózł na wycieczkę? Kto nas zawiózł?
Kto nas zawiózł?
Pan Czarek, brawo! Do pana kierowcy! A kto nakręcał imprezę?
Ja! Ja!
No patrzcie, kto, kto nakręca imprezę.
Zależy pod jakim kątem.
Ja!
Też wielkie brawa!
A kto się wybiera na następną wycieczkę?
Ja! Ja! Pozdrawiamy wszystkich parafian!
I tym optymistycznym akcentem kończymy rejestrowanie.